Jeśli twojej karcie graficznej zaczyna brakować mocy do odpalania gier tak jak lubisz, czyli na bardzo wysokich detalach, przy okazji chętnie obczaiłbyś, jak wygląda na żywo u ciebie Ray Tracing, czyli technologia śledzenia promieni, a w dodatku kusi cię od dawna zmiana monitora na coś o wyższym odświeżaniu lub o wyższej rozdzielczości, to ten materiał powinien ci szczególnie przypaść do gustu. Odpowiada on bowiem na pytanie: jak mieć więcej F P S-ów bez wymiany komputera na nowy. Z uwagi na ciągle poprawiającą się sytuację rynkową, wiele osób przymierza się obecnie do złożenia sobie nowego, ewentualnie do upgrade'u starego blaszaka. I często bardzo dużo moich widzów pisze do mnie, że tego typu modernizację chcieliby zacząć od na przykład wymiany płyty głównej, zasilacza czy procesora, co jest generalnie kompletnie zbędną czynnością. Argumentują oni fakt konieczności wymiany procesora, zasilacza czy płyty faktem, że no procek będzie przecież za słaby, płyta będzie niekompatybilna, a zasilacz będzie z całą pewnością miał za mało mocy, ale w większości wypadków wcale tak nie będzie i tylko i wyłącznie nakręcają się oni na konieczność jakichś wymian, które w gruncie rzeczy są zbędnym wydatkiem. I oczywiście zgadzam się, nie ma co generalizować, ale jednak w zdecydowanej większości wypadków wymiana samej karty graficznej będzie absolutnie wystarczająca, aby zobaczyć dużo lepsze rezultaty, jeżeli chodzi o ilość klatek w grach. Ba, jeśli zdecydujecie się na cały czas taniejące karty Nvidia z serii GeForce R T X, jak choćby modele z dopiskiem trzydzieści sześćdziesiąt lub trzydzieści sześćdziesiąt Titanium, to otworzycie sobie drogę do grania w czternaście czterdzieści p przy minimum sześćdziesięciu klatkach, a te modele pobierają tyle energii co nic, są też często niewielkich rozmiarów, więc mieszczą się do zasadniczo niemal każdej obudowy, no i oferują szereg przydatnych feature'ów, jak choćby D L S S, czyli Deep Learning Super Sampling, NVENC, czyli specjalny dedykowany streamowaniu kodek, który jest obsługiwany i przetwarzany przez specjalny moduł, który posiadają tylko karty Nvidia, czy Ray Tracing, technologię śledzenia promieni w czasie rzeczywistym, no i wszystkie te właśnie wyżej wymienione technologie w znaczącym stopniu wznoszą wasz gaming na zupełnie inny poziom. Zobaczcie zatem sami, jak komputer z kartą graficzną Nvidia GeForce G T X szesnaście sześćdziesiąt Super i budżetowym procesorem Intel Core i trzy dostaje skrzydeł po zmianie karty na nowego GeForce'a R T X trzydzieści sześćdziesiąt w wariancie dwanaście giga G D D R sześć w wersji od Palita. Przyrosty klatek w zależności od gry sięgają od około czterdziestu do nawet sześćdziesięciu procent w ujęciu czysto syntetycznym, nie wspieranym żadnymi technologiami upscalowania obrazu oraz poprawiania jego płynności. Czyli już sama zmiana G T X-a na R T X-a to znaczące poprawienie osiągów komputera, a nawet jeszcze nie odpaliliśmy tego, za co osobiście R T X uwielbiam najbardziej, czyli D L S S-a. I zdaję sobie też sprawę, że obecnie wiele gier wspiera inne technologie skalowania obrazu oraz że są one dostępne również na tańszych kartach graficznych, ale niestety Nie działają one na tyle dobrze, a czasem nawet wcale, aby mógł powiedzieć czystym sumieniem, że jest to pełnoprawna alternatywa dla D L S S-a. A przynajmniej póki co tak to wygląda. Gdy więc w takim przykładowo Control zdecydujemy się dorzucić w ustawieniach jeszcze Deep Learning, to automatycznie zyskamy kolejne czterdzieści pięć darmowych klatek, czyli pięćdziesiąt pięć procent wydajności więcej. Ponadto D L S S jest już na tyle dopracowany i rozwinięty, że w wielu grach skalowanie jest niemal niewidoczne dla skupionego na rozgrywce gracza, a potrafi zmienić płynność gry od działania ledwo do działania absolutnie w pełni. Zerknijcie jeszcze koniecznie na różnicę w poborze prądu. Jeśli złożyliście tani zestaw i obcinaliście budżet na absolutnie wszystkim z zasilaczem włącznie, to nawet dysponując markowym i solidnym modelem czterystu lub czterystu pięćdziesięciowatowym, połączenie Nvidia GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt z, podkreślam, energooszczędnymi cztero- oraz sześciordzeniowymi jednostkami Intela i A M D będzie w stanie działać w pełni stabilnie, bo przeciętny pobór mocy dla takich jednostek wynosi około dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu watów. A jeśli macie w swojej maszynie pięćset i więcej watów, no to już w ogóle się nie ma o co martwić. Tylko oczywiście podkreślam drugi i trzeci i czwarty i piąty raz, że mówimy tutaj o sprawdzonych modelach popularnych producentów, tych, których się uważa powszechnie i wszem i wobec za renomowanych, a nie zasilacze pod tytułem marka Krzak. To jest ważne. Jak zatem widzicie, nie ma się absolutnie o co martwić w kwestii update'u, ponieważ nawet z tanim procesorem oraz podstawowym zasilaczem o mocy około pięciuset watów wymiana G T X-a na R T X-a idzie dosłownie jak z płatka, a pobór mocy zwiększa się o około siedemdziesiąt, maksymalnie osiemdziesiąt watów i to jeszcze w wariancie, gdybyśmy chcieli R T X-a podkręcić. To teraz jeszcze na podsumowanie, jakie ogólnie korzyści płyną z wymiany właśnie takiego tańszego G T X-a na nowszego, powiedzmy nawet średniopółkowego R T X-a. Przede wszystkim jeżeli gracie na poważnie, a nie tylko i wyłącznie rekreacyjnie, to nie da się ukryć, że wzrost liczby klatek jednocześnie obniża input laga, a właściwie nawet nie tyle input laga, co czas generowania pojedynczej klatki, co ma niemałe znaczenie dla wszystkich osób, które starają się być najlepsze w tym, co robią, czyli na przykład w graniu w gry komputerowe, w gry oczywiście kompetytywne, czyli te, gdzie się ścieracie z innymi graczami na serwerach online. Połączenie szybkiego monitora z szybką matrycą, czyli taką, która ma co najmniej sto czterdzieści cztery herce, z właśnie kartą, która jest w stanie wygenerować sto pięćdziesiąt klatek i więcej, czyli jednocześnie zapewnić input laga na poziomie około dwóch do trzech milisekund, no to już jest generalnie spora przewaga nad innymi graczami, którzy przykładowo pykają tylko i wyłącznie na hercach sześćdziesięciu we właśnie sześćdziesięciu klatkach, bo oni tego input laga, czy właściwie czas generowania klatki mają na poziomie dziesięciu do dwunastu milisekund, a to jest dosyć duża różnica, biorąc pod uwagę, że jeszcze po drodze są takie rzeczy jak ping, jak opóźnienie właśnie sprzętowe w myszce i tak dalej, znaczy ogólnie w waszym sprzęcie, ale za to z kolei odpowiadają technologie I N od Nvidia, jak na przykład Nvidia Reflex, który gwarantuje wam właśnie to, że włączając go, po pierwsze, karta graficzna będzie zawsze utrzymywać maksymalnie wysokie zegary, aby nie było sytuacji, że one z pewnego względu się obniżą, bo na przykład sobie karta stwierdzi, że dobra, ja teraz biorę za dużo energii, to sobie obniżę teraz zegary, bo i tak nie mam co robić. Nie, <laughs> one będą cały czas wysokie, więc nie będzie przez to dropów klatek. A po drugie, sama technologia Reflex właśnie skraca sprzętowego input laga, czyli wszystkie opóźnienia wewnątrz waszego sprzętu, które mogą powodować to, że właśnie ten ułamek sekundy zadecyduje o tym, że przeciwnika nie traficie pierwsi, a to on pierwszy trafi was. No i taka najbardziej podstawowa oczywiście różnica pomiędzy G T X-ami a R T X-ami, no to brak tych samych technologii oraz ym, też jakości obsługi tych technologii, czyli oczywiście G T X-y potrafią też skalować obraz, oczywiście nie D L S S-em, tylko innymi technologiami. Natomiast właśnie brak D L S S-a jest moim zdaniem już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku e, czymś, bez czego gracze raczej coraz częściej obyć się nie będą w stanie, no bo jednak rozdzielczości rosną, ilość pożądanych klatek na sekundę w grach też wypadałoby, żeby rosła. No a bez technologii właśnie skalowania obrazu od Nvidii ciężko o uzyskanie stu i więcej klatek tak po prostu natywnie z samej karty graficznej. Więc podstawowa sprawa, korzystając z R T X-a, to przede wszystkim właśnie dostęp do ray tracingu. Natomiast jeżeli macie G T X, no to oczywiście brak dostępu do tego ray tracingu, brak dostępu do natywnego również D L S S-a, a także oczywiście najnowsze R T X to najnowszy kodek NVENC i inne najnowsze Najnowsze, jeżeli chodzi o wsparcie technologie Nvidii, które pomagają po prostu uzyskiwać jeszcze lepsze rezultaty, jeżeli chodzi o wydajność, płynność, no i odczucia wizualne płynące z grania w gry. No i generalnie dziwi mnie jeszcze fakt, że wokół nowych kart, a w szczególności właśnie R T X-ów, narosło dużo takich mitów, jakoby one, w sensie R T X-y, były dosyć prądożerne. Jak się okazuje, karty z serii trzy tysiące z trzydzieści sześćdziesiąt, trzydzieści sześćdziesiąt Titanium, czy nawet trzydzieści siedemdziesiąt włącznie, to są karty, które spokojnie zasili, czy właściwie zasilą zasilacze sześćset watowe. Nie zaryzykuję już z tymi pięciuset watami, bo to też zależy wszystko od procesora, ale tak, owszem, jeżeli macie procka, który ma cztery bądź sześć rdzeni i to jest procesor nie starszy niż powiedzmy ostatnie cztery generacje Intela bądź cztery generacje A M D i przy okazji to są jeszcze procesory, które są niepodkręcone, to takie jednostki przeważnie biorą do około stu do stu dwudziestu pięciu watów, może stu pięćdziesięciu, już jakieś tam nawet bardzo stare Ryzeny maksymalnie, a to oznacza, że dla waszej karty graficznej zostaje tego zapasu mocy w zasilaczu dalej dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta nawet watów. Jeżeli założymy, że wybierzemy ten właśnie wyższy model, czyli sześćset watowy w kwestii zasilacza. Oczywiście to jest też tak, że zasilacz ma swoje optimum, jeżeli chodzi o zakres pracy, jeżeli chodzi o jego obciążalność, więc fajnie by było, żeby model, który ma sześćset watów, nie pracował z obciążeniem pięćset, pięćset pięćdziesiąt przez cały czas, ale nie da się ukryć, że jeżeli kupicie coś porządnego, to ten zasilacz musi to obciążenie wytrzymać, bo po to tyle tych watów ma, żeby być w stanie je generować. Także moi drodzy, nie martwcie się, nie przejmujcie, wymieniajcie swoje karty graficzne na nowsze, na lepsze, bo jak sami widzicie, nawet korzystając z bardzo podstawowego procesora czterordzeniowego, ośmiowątkowego, da się wykrzesać ze sprzętu bardzo dobrą wydajność, tylko i wyłącznie pod warunkiem korzystania z odpowiedniej karty graficznej. A że G T X-y są ogólnie cały czas w dobrych cenach i jest na nie dosyć duży popyt, to bez problemu też możecie sobie ten budżet ze sprzedaży starej karty dołożyć właśnie do zakupu nowej i zminimalizować w ten sposób jej koszt, a dzięki temu być może po prostu wejść na wyższy poziom, jeżeli chodzi o wybór waszej nowej karty, czyli przykładowo planowaliście zakupić trzydzieści pięćdziesiąt, ale po sprzedaży starej karty się okazuje, że was stać na trzydzieści sześćdziesiąt albo T I albo trzydzieści siedemdziesiąt i tak dalej. Żegnam się, kłaniam i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Na razie.